Cześć, z tej strony Małgosia Stankiewicz, borntobeironman.pl. Dziś zabieram Was na BMW Półmaraton Praski. Zwykle, kiedy mówimy o Pradze, myślimy o niej w ten sposób.
Pan zgłupiał czy zwariował do tramwaju?
Panowie, panowie, to moje łóżko jest.
Uważaj, jak biegasz.
Ale to tylko stereotypy. Co roku Praga przyciąga tysiące biegaczy, którzy biorą udział w jednym z najszybszych półmaratonów w Polsce.
Hey, all right. Yeah, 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 yeah.
3, 2, 1.
So good just to be alive. Time's a gift, my time is free. I could spend it on you, you could spend it on me. I could say you'll be blown away by the change you see in me. And I feel alright, dance all night, put a little flavor in my life. I put the good stuff in. I put the good stuff in, yeah, yeah. I put the good stuff in, yeah, yeah. I put the good stuff in every day. I'm gonna be the best version of me. Float like a butterfly, sting like a bee, roar like a lion, and I ain't even trying. No, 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 no. <laughs> And I can say I'll be blown away by the change you see in me. And I feel alright, dance all night, put a little flavor in my life. I put the good stuff in.
Biegajcie!
Yeah. I put the good stuff in every day, every day, every day. I put the good stuff in, yeah, yeah. No, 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 no. I put the good stuff in, yeah. I put the good stuff in.
I równo bijemy brawo rytm muzyki, kochani. Mijają linię mety, niech pamiętają o tym, żeby podnieść ręce w geście triumfu. I ładnie się uśmiechnąć, bo robimy tutaj pamiątkę.
No wielkie, wielkie brawa, kolejni zawodnicy.
Celu masz, niewiele brak, a gdy upadniesz, próbował musi wstać. Po prostu walcz, nie poddawaj się, to może być twój szczęśliwy dzień. Do celu masz, niewiele.
Udało się! Jeśli zastanawiacie się, gdzie pobiec w przyszłym roku i jaki półmaraton wybrać, przyjeżdżajcie na Pragę do Warszawy. BMW Półmaraton Praski, najlepsi kibice, niesamowita atmosfera, jest moc! Jeśli też braliście udział, dajcie znać w komentarzach.